Kochani, to znowu ja, czas miodobrania, czas y, sprzątania na pasiece. Y, trochę prac mam, bardzo dużo zaległych, ale takich bieżących też. Dzisiaj czas miodobrania. Y, nie najgorzej się bierze miód. Myślałam, że będzie bardziej y, pogoda rabująca ze względu na to, że nie mamy żadnych pożytków dodatkowych. Pszczoły siedzą w ulach. Zwiadowczynie szybko dowiadują się, że otwieramy ul, że wybieramy ramki, no i oblęgają ule. Pamiętajcie, kochani, jeżeli macie jakieś wentylacje w korpusach pootwierane na takie przeglądy, teraz już zamykamy sobie te wentylacje, ponieważ mamy okres bezpożytkowy. Chyba że macie pożytki, no to wiadomo, tam sobie pszczoły świetnie poradzą. Tu, gdzie nie mamy pożytków, kochani, no to wiadomo, że nie będzie najlepiej. Pamiętajcie, kochani, też, że nie suszymy sobie ramek, wykładając sobie je na pasiekę, czyli nie wyciągamy korpusów, nie wieszamy ramek, tak, a bo pszczoły przylecą i nam osuszą. Pamiętajcie, kochani, że y, tam nie wiecie, co tkwi w tych ramkach. E, nawet jak macie zdrowe rodziny, wabicie sobie do siebie na pasiekę obce y, rodziny, które też nie wiecie, czy nie są chore. One zgryzając ten wosk, biorąc ten miód, będą zostawiać patogeny, a to może się przyczyniać później do rozprzestrzeniania się chorób pszczelich, kochani. A jak macie chore rodziny, a jeszcze nie macie objawów organoleptycznych, no to, kochani, zarażacie wszystkie inne pasieki w koło, a tym samym później to do Was wróci ze względu na to, że choroba bardzo lubi zataczać krąg i wrócić tam, skąd wyszła. No bo przecież tak wygląda cały krąg życia. Kochani, co jeszcze? Możemy sobie zakładać już te główne wlotka. Te wloteczki jeszcze zostawcie sobie może otwarte, chyba że w słabszych rodzinach wiadomo, że zamykamy sobie już te wloteczki tak, żeby były przymniejszone, ale w silnych rodzinach jak najbardziej wlotki główne można przymknąć ze względu na to, żeby właśnie nie było intensywnych lotów, intensywnych rabunków. Co jeszcze o tej porze roku? E, chyba to jest najważniejsze, kochani. Aha, jak macie matki, które były niemiodne, na przykład cała pasieka przynosiła pięknie miód, e, ale w jednym, w dwóch ulach macie słabe, które nie mają miodu, nie przyniosły miodu, no to tam, kochani, zachęcam Was, abyście matki sobie wymienili jak najszybciej lub połączyli te rodziny z innymi rodzinami e, i wymienić wtedy w ten sposób matki, ze względu na to, że jeżeli rodzina nie przynosi miodu dla siebie, to, kochani, jest zagrożeniem dla całej pasieki. Na początku nie musicie tego rozumieć, ale względem lat, które będziecie widzieć doświadczenia pszczelarskiego, to zobaczycie, że taka rodzina później może słabnąć, później może rabować, bo będzie głodna e, i będą wam przynosić tylko patogeny i kinder niespodzianki. A po co, kochani, sobie takie rzeczy robić? Rodzina musi przynieść pożytek chociażby dla siebie, już nie dla pszczelarza, ale dla siebie. Skoro dwadzieścia uli przynosi pożytek, a jeden nie, to znaczy, że tam jest matka niemiodna. Ona będzie na przykład higieniczna, ona może mieć inne cechy dobre, ale kochani, jeżeli nie przynosi pożytków, to zagraża pasiece i swojej rodzinie, jak i okolicznym pasiekom. Więc tutaj teraz rokujemy, teraz sprawdzamy, bo już trwa w tym momencie pobudzanie pszczół do pobudzania matek do czerwienia letniego, więc jeżeli wyciągniecie miód tak jak ja dzisiaj, no to kochani, jak najszybciej należy uzupełnić braki. U mnie to będzie dawka uderzeniowa, od razu pięć litrów syropu jeden do jeden, tam będzie dwadzieścia kropelek olejku eterycznego cynamonowego i parę gramów witaminy C dla wzmocnienia i dla odkażenia delikatnie, ze względu na to, że mamy teren bardzo zapowietrzony, mamy następne ogniska zgnilca w okolicy, więc ja tutaj chcę troszeczkę wspomagać te pszczoły, no i ratować się jak tylko mogę przed nieuniknionym, ale mam nadzieję, że może jednak moje pszczoły wykażą się odpornością i jeżeli cokolwiek będzie u nich, to po prostu to zwalczą. Więc zapraszam Was na następny odcinek. Jak będę miała coś ciekawego, oczywiście od razu Wam pokażę. Miłego!